Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Kłaniam się Państwu w drugim UFO Newsie. Nie jest to już być może taki bardzo świeży news, niemniej jednak chciałem się podzielić z Państwem taką, no może trochę anegdotą z UFO świata, ze świata tych przepychanek, o których wspominałem w przypadku bazy Langley, czy incydentu z nad bazy Langley, z bazy wojskowej, gdzie rój tajemniczych dronów nieznanego pochodzenia tam właśnie bezgłośnie się pysznił nad tą bazą. Tym razem chciałbym się z Państwem podzielić dość zaskakującym zwrotem, jaki nastąpił, powiedzmy, po tej stronie sceptyków. Ale nie sceptyków, powiedzmy, wykluczających to, że coś dziwnego się dzieje na niebie amerykańskim czy globalnym. Prawdopodobnie Państwo już nie możecie się doczekać, kiedy coś opowiem o Europie, Azji, Afryce, Ameryce Południowej i dojdziemy do tego. Obiecuję. Nie będzie to w tym miesiącu, ale zrobimy to. Ale chciałem się podzielić z Państwem takim niespodziewanym zwrotem dotyczącym doktora Seana Kirkpatricka, o którym tutaj wielokrotnie wspominałem, który był dyrektorem AARO, czyli tej agencji do badania anomalii ze wszystkich domen, czyli lotniczych, wodnych, kosmicznych i tak dalej. To jest instytucja, która została powołana przez Pentagon, amerykański rząd, żeby wreszcie na poważnie zająć się tematem obserwacji tajemniczych cosi, które się pojawiają, atakują gdzieś tam, no może nie atakują, tylko niepokoją lotnictwo, niepokoją marynarkę, niepokoją obywateli. No i właśnie początkowo były wielkie nadzieje związane z tym, bo to był pierwszy oficjalny program powołany od czasu projektu Blue Book. No, on się przeistoczył z UAP Task Force, ale to była taka tymczasowa, powiedzmy, grupa. Przynajmniej ja to tak rozumiem, że ona była jakby takim przednówkiem do oceny, czy powołujemy agencję na stałe, czy jest w ogóle o czym rozmawiać. A wcześniej był Blue Book. Oczywiście można powiedzieć, że Pentagon miał ten tajemniczy AATIP w latach 2008-2010, ale czy tam 2012, ale teraz jest cała ta debata, czy to był AATIP, czy to był ASAP. No, odnośnie tych skrótowców, jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, to jest na kanale odcinek na temat tych przepychanek. W to już nie chcę Państwa wpuszczać. Niemniej jednak chodzi o to, że kiedy dr Sean Kirkpatrick został wyznaczony właśnie na osobę, która będzie się zajmować UFO z ramienia rządu, No to było takie wrażenie, o, ktoś nowy, homo novus. Przychodzi, nie jest skojarzony z UFO, nie jest skojarzony raczej z kosmosem, z jakimiś egzotycznymi zainteresowaniami, bo przecież osoby, które zajmują się tym tematem, no to mają też swoje przekonania, poglądy, a czasami mają również swoje takie, mówiąc delikatnie albo troszkę niedelikatnie, odpały. Więc ja również miałem taką nadzieję, świeże spojrzenie. Akurat to zdjęcie jest dla mnie takim szczytowym momentem tych nadziei, bo to jest konferencja NASA, kiedy został powołany specjalny panel NASA do zbadania tematu UAP i tam właśnie dr Sean Kirkpatrick przedstawiał bardzo ciekawe infografiki dotyczące informacji zbieranych od lotników, od pilotów, od operatorów lotów. Ja patrzyłem na to i myślałem, oto XXI wiek. Wreszcie nie te rysunki ołówkiem właśnie jakieś tam zebrane, tylko mamy infografikę, mamy statystyki, mamy to przedstawienia jakieś dotyczące ilości obserwacji na różnych pułapach, wysokości, zestawienia, jakie najczęściej są raportowane kształty, rozmiary. To było dla mnie fascynujące. A potem w pewnym sensie nastąpił taki ostry zwrot i dr Sean Kirkpatrick stał się takim naczelnym orędownikiem koncepcji, że nie ma żadnych tajemniczych obiektów w atmosferze, a każda opowieść czy każde nagranie czegoś niewyjaśnionego mogłoby być wyjaśnione, gdyby było więcej danych. I generalnie raport AARO z 6 marca tego roku, to ma 2 miesiące ten raport tego roku, on idzie właśnie takim tropem, że jest bardzo dużo doniesień, dużo nagrań, dużo zapisów niewyjaśnionych sytuacji w atmosferze, ale gdyby mieć lepsze sensory na miejscu, gdyby mieć lepsze czujniki, wszystko by się to udało wyjaśnić, a zainteresowanie kongresu, zainteresowanie pewnej grupy prawodawców amerykańskich na przykład tym tematem, że jest ten tajny, ukryty, zakopany gdzieś program, że jacyś faceci w czarnych garniturach, w czarnych krawatach, czarnych okularach, nawet noszonych po godzinach, wieczorami albo w nocy, w czarnych kapeluszach również, że oni mają właśnie gdzieś te tajemnicze dowody zgromadzone gdzieś w piwnicach właśnie i tam je analizują, nie mówiąc podatnikowi nic na ten temat. No, że to jest po prostu paranoja pewnej grupy ludzi, którą ja nazywam pieszczotliwie ufoszajką, którzy mają po prostu zestaw pewnych poglądów i pewnych przekonań. One wynikają z ich zainteresowań, oni się jakby wzajemnie nakręcają.
I bardzo wiele osób zwróciło uwagę na to, że właśnie tego typu optyka na, nazwijmy to, bardzo szeroką UFO sytuację w Stanach Zjednoczonych jest jakby skądś znajoma. I faktycznie jest publicysta, który ma swój kanał, on się nazywa The Basement Office, czyli właśnie bardzo, bardzo, bardzo trafnie biuro w piwnicy. Nazywa się Steven Greenstreet, pracuje dla New York Post. On ponad, nie, jeszcze nie będzie, tak, już 2 lata temu, bo 12 maja 2020 roku zamieścił program właśnie na tym kanale, który w pewnym sensie spróbował odwrócić historię. W sensie, że nie było sensownego, nakierowanego na rozwiązania programu badawczego rządu Stanów Zjednoczonych w dziedzinie UFO, tylko że to była właśnie grupa pasjonatów, która spróbowała przekonać cały świat, że jednak jest coś sensownego w badaniu UFO i że oni cały czas w pewnym sensie tak za sznurki pociągają właśnie teraz w amerykańskiej polityce. Sytuacja się odwróciła, to już nie ci zatwardziali przeciwnicy są w ofensywie, tylko właśnie teraz UFO kult. Właśnie taka UFO religia, grupa osób, która ma właśnie system przekonań bez dowodów. Ona teraz właśnie bije w bębny i do tego tempa właśnie amerykańska polityka maszeruje. Tutaj właśnie mam <clears throat> zobrazowanego pana Stevena Greenstreeta. On wcześniej był bardzo zafascynowany tym tematem odtajnienia właśnie, co Amerykanie naprawdę wiedzą, czy amerykańskie agencje mają jakąś tajną wiedzę. No ale właśnie tutaj, o, mam nawet tą grafikę, którą też zamieściliśmy, która jest no już słynna, bo to jest właśnie ta tytułówka jego programu z 2020 roku, The UFO Deception, czyli złuda UFO, zwiedzenie UFO, właśnie jak świat dał się oszukać, że UFO to jest poważna sprawa. Tak więc on od 2 lat mówi w internecie o tym, że nie ma sprawy, nie ma tajnego programu, nie ma wraków, że o tym mówi właśnie taki klub pasjonatów. I kiedy wyszedł oficjalny raport AARO w zeszłym roku, no to zauważono od razu, że to jest praktycznie to samo. I Sean Kirkpatrick w wywiadach, on odszedł z AARO na długo, zanim ten raport został opublikowany, więc tak naprawdę nie wiadomo, na ile on odpowiada za jego treść, ale to, co mówił w wywiadach, jest całkowicie zbieżne z treścią raportu, więc można powiedzieć, że to jest jakby jego duchowe dziedzictwo. No, to się zgadzało W 100%. Praktycznie kalka. Tezy, które stawiał Greenstreet dziennikarz, zostały dowiedzione w cudzysłowie w oficjalnym raporcie Pentagonu. I było aż dziwne, że po opublikowaniu tego raportu nie doszło do spotkania tych dwóch głównych bardów tej historii o oszustwie UFO szajki, czyli Stevena Greenstreeta i Seana Kirkpatricka. Trzeba było na to poczekać 2 miesiące, aż w końcu stało się. Właśnie Sean Kirkpatrick udzielił wywiadu Stevenowi Greenstreetowi i byłem bardzo ciekaw, co tych dwóch dżentelmenów po prostu sobie powie. Myślałem, że będą w pewnym sensie sobie gratulować i jakby po prostu quod erat demonstrandum stwierdzać, mieliśmy rację, tak jest, nie znaleźliśmy dowodów, nie ma UFO programu, nie ma wraków. To już w ogóle pal 6, czy ten program jest, czy te wraki faktycznie są, jakie są dowody, ale tym się zajmiemy w zupełnie innym odcinku. Ale kiedy doszło właśnie do tego programu, muszę przyznać, że on mnie bardzo zaskoczył pozytywnie, ponieważ Steven Greenstreet, który jest przez osobę entuzjastycznie nastawiona do tematu UAP, UFO, jest oceniany jako osoba zgorzkniała, która w pewnym sensie też się okopała w swoich poglądach i nie wyściubia nosa po prostu zza muru, na którym jest napisane to wszystko ściema. Wykazał się w tym wywiadzie dużą dociekliwością i bardzo fajnym obiektywizmem. I przyłapał Seana Kirkpatricka na paru takich wątpliwych wypowiedziach czy tezach. Po pierwsze, w raporcie AARO jest dużo miejsca poświęcone temu, że program ASAP, który miał miejsce w latach 2008-2010, był oszukańczy, że osoby, które w nim pracowały, nakłamały Pentagonowi, że będą zajmować się innowacyjnymi technologiami lotniczymi, a badali duchy, zjawiska paranormalne, niematerialne istoty na ranczu Skinwalkera. O tym ranczu oczywiście też będzie odcinek, może nawet nie jeden, bo to jest bardzo szeroki temat. To jest taka posesja w Utah, w stanie Utah, w którym mają się jakby kumulować wszystkie możliwe dziwne zdarzenia, na jakie ludzkość wpadła od czasów, kiedy zaczęła się kultura. Więc w raporcie AARO jest to podsumowane i jest to spunktowane, że po prostu oni jakby marnotrawili środki, nie mówiąc podatnikowi, że badają duchy z przekąsem i zgryźliwie. Ale z kolei bardzo chwalony jest program UAP Task Force, który został powołany w 2020 i którego raport z 25 czerwca 2021 roku jest punktem zwrotnym w UFO historii w Stanach Zjednoczonych. Moim zdaniem to jest w pewnym sensie również oszukańcza narracja, że ona koncentruje się na artykule New York Timesa z 2017. Tam zostało ogłoszone, że był program Pentagonu, potem wyszło, że go nie było. Nie, ten 25 czerwca 2021 roku to jest właśnie raport ogłoszony już przez faktyczny program Pentagonu, UAP Task Force, który stwierdza, że na 144 doniesienia o kontaktach z UAP z lat 2004-2021, że na 144 obserwacje 143 nie udało się zidentyfikować. Nie mówi, że to kosmici, mówi, że tajemnicze zjawiska faktycznie występują. I tutaj Steven Greenstreet stwierdza tak, że istnieje jakaś taka dziwna schizofrenia, jeżeli chodzi o ocenę tych przedsięwzięć w raporcie Seana Kirkpatricka, że ASAP, który badał właśnie te duchy, tutaj Steven Greenstreet lubi mówić o wilkołakach, to jest również z jego strony taka propaganda, bo tam nikt nie mówił o wilkołakach, ale o tym też wspominałem w programie, który możecie Państwo sobie obejrzeć i będę jeszcze mówił przy okazji Rancha. Ale że ten program jest mieszany z błotem, a UAP Task Force jest chwalony i między innymi tam jest wspomniane, że to właśnie metodologia i system urządzeń wypracowany przez UAP Task Force umożliwił jakieś sensowne zachowanie się w obliczu tej inwazji tajemniczych aerostatów na Stany Zjednoczone na początku 2023 roku, na początku zeszłego roku, kiedy został wykryty i zestrzelony ten wielki balon chiński, który widzieliśmy na ekranach naszych telewizorów i kiedy w kolejnych dniach 10, 11 i 12 lutego zostały zestrzelone kolejne tajemnicze, mniejsze obiekty. Drony, balony, któż to wie. A w tych dwóch przedsięwzięciach, ASAP, UAP Task Force, byli ci sami ludzie. Ludzie, których Steven Greenstreet uważa za skompromitowanych. A tymczasem tutaj jakby właśnie tego nie zauważał Sean Kirkpatrick, ale to byłby drobiazg. To by było coś, taka mała śmiesznostka, gdyby nie coś innego, bo mówimy tutaj o tym tajemniczym ranczu Skinwalkera. To jest odpowiednik amerykański nawiedzonego zamku, gdzie właśnie w lochach śpi bazyliszek, na dziedzińcu chodzi rycerz bez głowy, a w wieży jest biała dama. No to na tym ranczu jest, powiedzmy, na niebie latają orby, czy też kule światła. Po gruncie grasują tajemnicze, niezidentyfikowane zwierzęta, a gdzieniegdzie otwierają się portale i nawet z tych portali są w stanie wychynąć jakieś cieniste humanoidy. Tak więc odnośnie tego rancha Steven Greenstreet też zrobił research, też przeprowadził śledztwo i rozmawiał z właścicielem tego rancha. Jest nim Brandon Fugal, który jest potentatem nieruchomości, wielkim bogaczem. On zakupił to rancho od Roberta Bigelowa, entuzjasty UFO i też potentata, jeszcze większego multimiliardera, również związanego z inżynierią kosmiczną. I on prowadzi na tym ranczu swoją dokudramę ze współudziale z History Channel. I tutaj można oglądać, powiedzmy, przygody grupy badaczy, którzy tam są osadzeni od wiosny chyba do jesieni na tym ranczu i oni tam starają się przeprowadzać eksperymenty, starają się jakieś zarejestrować dziwne zjawiska. Na ile to wszystko jest, powiedzmy, miarodajne, to jeżeli kiedyś zrobię odcinek na temat tego rancza, właśnie tej serii dokumentalnej, to będę musiał <laughs> Państwu powiedzieć, że nawet jeżeli jakiś jeden eksperyment tam mi się wydaje sensowny i oglądam go z zainteresowaniem, to potem 3 czy 4 razy oni się ekscytują, jak tam im mucha przeleci przed kamerą albo coś i powtarzają it's crazy. Ale kiedy w 2018 Brandon Fugal nabył to rancho, to chciał pewnej współpracy z czynnikami oficjalnymi. I pojechał do Waszyngtonu zrobić prezentację, briefing dla zainteresowanych osób z rządu na temat tego rancha. I odbyło się spotkanie. I właśnie Fugal, Brandon Fugal, czyli właściciel rancha, powiedział Stevenowi Greenstreetowi, że w tym spotkaniu uczestniczył właśnie Sean Kirkpatrick, dr Sean Kirkpatrick, który twierdzi, jakby, może nie mówi tego wprost, że to rancho to jest wariactwo, ale generalnie wszystko to, co on twierdzi na temat UAP UFO, jakby zgadza się z tym, że źródłem tej grupki, która uważa, że istnieją jakieś paranormalne zjawiska, jest to rancho. I teraz w tym wywiadzie właśnie Greenstreet Kirkpatrick na pytanie o udział w tym spotkaniu dotyczącym rancha, Kirkpatrick powiedział: nie, mnie tam nie było, to ja się w ogóle nie interesowałem zagadnieniem jakichś dziwnych zjawisk, zanim nie zostałem przydzielony do tego AARO. No i tutaj jest właśnie taki moment zawieszki. I Steven Greenstreet, trzeba mu to oddać, że nie przyciął tego wywiadu, nie pominął tego szczegółu, tylko zwrócił uwagę na konflikt w wypowiedziach. Kto ma rację? Czy Kirkpatrick, który się wymigiwał w pewnym sensie od uczestnictwa, nie, że wtedy go w ogóle nie było w tamtym stanie, że może był na jakiejś innej prezentacji, ale nie wiadomo. I Greenstreet postanowił napisać do Fugala, że ma właśnie taką wątpliwość, nie wie, co z tym zrobić, że w wywiadzie Kirkpatrick zaprzeczył temu, co on mówił. W sensie, co Fugal wcześniej mówił. No i Fugal, który się z Greenstreetem nie lubi, i ja akurat nie oglądałem tych odcinków, ale widzę, że tam z samych ikonek na tym New York Postie, że padły brzydkie słowa pomiędzy panami, Fugalem i Greenstreetem, między publicystą a właścicielem rancha. Ale od maila do maila doszło do informacji, że są zdjęcia z tego spotkania. Brandon Fugal stwierdził, że są zdjęcia. On ma dowody na zdjęciach, jest właśnie Sean Kirkpatrick. No to okej, to skoro jest dowód, widać, kto był, no to pokaż, tak? I tutaj powstało takie wrażenie, to jest bardzo częste w tym UFO świecie niestety, czasami już ma się go naprawdę dość, że ktoś mówi, tak, mam zdjęcia, mam dowody, mam wszystko, no to pokaż. A nie, bo może gdzieś to przekazałem, kartę właśnie z tymi zdjęciami, odzyskam ją może w przyszły czwartek, a może w październiku 2025. Kiedy mówi się o konkretach, to dochodzi do takiego rozmycia. A się okazało, że tym razem było inaczej. Parę dni później właśnie Brandon Fugal opublikował zestaw upamiętniający to spotkanie. Widać, że odbyło się to w bardzo wykwintnych przestrzeniach. To był 19 kwietnia 2018 roku. I tutaj właśnie jest ekipa, która wkracza raźno, żeby właśnie opowiedzieć o tym ranczu. Jest taki stół, przy którym siedzą osoby zasłuchane i zatroskane właśnie losem tej posesji. I jak się zbliży jedno z tych zdjęć, to a co to za osobnik? Kim jest ten pan? Państwo prawdopodobnie tego dobrze nie widzicie teraz na ekranie, ale oczywiście będzie link w opisie. Tutaj ta głowa, która wystaje wskazana strzałką. Kto to jest? Przecież to dr Sean Kirkpatrick. Jest zdjęcie. To zdjęcie jest bardzo śmieszne, bo wszyscy tam właśnie tak myślą, kurczę, to rancho, prawda, nieprawda, tak? Będziemy oglądać tą dokudramę czy nie? A Kirkpatrick taki, jeszcze wtedy nie był taki siwiejący, tylko ta czarna broda. Ktoś powiedział, przyrównał go w internecie do takiego złoczyńcy z filmu o Bondzie, jeszcze ubrany na czarno właśnie, taki czarny charakter. No i teraz pytanie, czy został faktycznie przyłapany na tym, że kręci, że tam był, co tam robił w ogóle, jeżeli twierdzi, że nie był związany w ogóle z jakimiś anomalnymi sprawami przed AARO. No jest wątpliwość, jest to dosyć śmieszne. Przyznam szczerze, że przez pewien czas miałem dużo uciechy z tego właśnie zdjęcia.
Oczywiście w tym mglistym środowisku zawsze można powiedzieć, że to jest preparowane, ktoś go wkleił. Wygląda tak, jakby był jedynym gościem, który popatrzył w kamerę i właśnie zmarszczył brwi i mówił: nie rób mi zdjęcia, tu mnie nie ma, nie ma mnie tu, jak Jedi, prawda, mnie tu nie ma. Więc jest to zabawne, ale wszystko wskazuje na to, że cała ta społeczność, UFO społeczność i właśnie tych, którzy są za i tych, którzy są przeciw, jest powiązana i tam dużo wynika też z międzyludzkich animozji. W pewnym sensie tutaj podzielę się z Państwem takim swoim wrażeniem. Mi się trochę tak wydaje, że dr Kirkpatrick mógł nie do końca stracić gdzieś po drodze wiarę w UFO, mówiąc tak w cudzysłowie, czy w przekonanie, że faktycznie występują atmosferyczne anomalie, tylko stracił wiarę w ludzi, którzy z tym tematem mają cośkolwiek do czynienia, bo dla mnie on w maju mówił coś zupełnie innego niż we wrześniu 2023, a pomiędzy tym majem i wrześniem jest ten lipiec i ten Grusch w kongresie. I wtedy, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, uwaga została przekierowana z doniesień na temat tego, co się dzieje na niebie amerykańskim i innym, na to, co się dzieje na ziemi, w tych biurach, w tych bazach, w tych podziemiach. A z tym Kirkpatrick nie chciał mieć nic wspólnego i nie dziwię mu się też w pewnym sensie, ponieważ wiele osób, które było w kręgach rządowych przez dekady, jak na przykład John Alexander, pułkownik, twierdzą, że się tym interesowali, dłubali w tym temacie, czy są te ciała, czy są te spodki i nie znaleźli ich. Oczywiście można powiedzieć, że to też jest element operacji kontrwywiadowczej, więc... Ale to już jest nieważne. Chodzi o to, że moim zdaniem on mógł uznać, że jeżeli on w to wejdzie, to go to wsiągnie tak mocno, że nigdy z tego nie wyjdzie i teraz w pewnym sensie zamiast powiedzmy rozsupływać swoją linę, która łączy go z tym środowiskiem, on bierze taki tępy tasak i zamiast ciąć ostrzem, to trzonkiem wali w to. I dlatego właśnie te jego wypowiedzi są takie nieskoordynowane. Będziemy przyglądać się temu. Zobaczymy, kto tam komu co wykaże, kto komu wyciągnie jakie zdjęcie, skąd jeszcze się okaże, że zobaczymy kiedyś zdjęcie, jak Sean Kirkpatrick w jakimś barze tam gada sobie z Davidem Gruschem przy drinkach. Jeżeli Państwa to zainteresowało, to bardzo dziękuję i proszę dajcie znać, co myślicie o takich UFO newsach. I zapraszam na kolejny odcinek, bo to będzie jeden z najważniejszych dla mnie. Bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.